Niewydolność serca jest leczona optymalnie, ponieważ mamy wytyczne europejskie, które zalecają nam stosowanie pewnych grup leków dla pewnych pacjentów. Niedoskonałość tego leczenia polega na tym, że nie wszystkie leki, które są w zaleceniach europejskich i polskich sekcji Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego leczenia pacjentów z niewydolnością serca, które są w bardzo wysokiej klasie rekomendacji, w klasie pierwszej, nie są refundowane. One są ciągle jeszcze dość drogie dla tych pacjentów i to powoduje, że możliwość leczenia tymi lekami jest ograniczona głównie z efektów, z powodów finansowych, ograniczeń finansowych pacjentów, tak? Co nie znaczy, że nie powinniśmy podejmować ciągle trudu i włączania tych leków do leczenia i też próby zabiegania o refundację nowymi lekami, nowymi starymi dla niektórych, w niektórych przypadkach lekami dedykowanymi dla pacjentów z niewydolnością serca.